To jest mapa do niemieckiej kroniki Sławian Helmolda z XII wieku, gdzie pokazane jest największe miasto średniowiecznej Europy, Julin, czyli polski Wolin, nazywany też Jumną lub Winetą. Wbrew obiegowej opinii barbarzyńców, nasi przodkowie Wandalowie przedstawiani są na rzymskich mozaikach jako ludzie wysokiej kultury z krzyżem słonecznym. Dzień dobry. Najstarsze kroniki niemieckie, w tym biskupów Thietmara i Adama z Bremy, kroniki alemańskie, frankońskie i inne, wszystkie bez wyjątku pochodzenie rodów władców i całych rodów kapłańskich rządzących w Galii i Germanii wywodzą od dwóch bogów rzymskich, którzy byli jednocześnie kapłanami najwyższymi i sławnymi wodzami. Pierwszy z nich to Pompejusz Wielki, a drugi to Juliusz Cezar. Adam z Bremy w X wieku stolicę Wandalitów lub Wendów, dzisiejszy Wolin, największe miasto współczesnej mu Europy, większe od Rzymu czy Paryża, nazywa Jumną i podaje, że miasto założyła córka Juliusza Cezara i żona Pompejusza, Julia. Jumna to boski przydomek Julii, córki Cezara. Julia, jako córka jednego boga, Cezara, i żona tego boga, na schodach świątyni którego zamordowany został Cezar, sama czczona była jako bogini mądrości, Jumna. Cezara zamordowano na schodach prowadzących do świątyni męża Julii, Pompejusza Wielkiego. Miasto Jumna w XII wieku jest nazywane w niemieckiej kronice Sławian Helmolda Wineta od Winde, co jest nordyckim określeniem Słowian zwanych też Wandalami, Wendami czy Wikingami. Polskie najstarsze kroniki nazywają miasto Julin i podają o założeniu przez Julię, córkę lub siostrę Cezara, ponieważ dynastia Popielidów, kapłanów Światowida, boga światła, rządząca Federacją Lechicką w systemie demokracji wiecowej greckiej, wywodzi się od Pompejusza, zacznę od przedstawiania jego osoby. Genejusz Pompei Magnus Mithridatis, co na polski tłumaczy się jako Pompejusz Wielki Mitrasowy Zwycięzca lub Mitra Zwycięski, tak jak Zeus Zwycięski. Pompejusz był kapłanem najwyższym Mitry i był czczony w Rzymie jako reinkarnacja boga słońca Mitry w ludzkim ciele. Wznoszono mu świątynię w całym basenie Morza Śródziemnego.
W Egipcie, gdzie Cezar zbudował mu grobowiec świątynię, przedstawiono Pompejusza jako reinkarnację Ozyrysa. Wśród Partów czczono go jako reinkarnację Mitry. W Syrii czczono go wśród Greków jako Adonisa, a wśród Aramejczyków jako Chrystusa, Boga Światła. W Judei był czczony jako Adonai, co po hebrajsku znaczy Pan, a w antycznej Lechii przyjął tytuł Lecha, czyli Pana, Boga Władcy Początku. Wszyscy ci bogowie w wedyjskim chrześcijaństwie, które było religią ogólnoświatową, panującą tak w Rzymie, jak i antycznej Lechii, wykorzystani byli do nauki Ziemian astronomii, roku słonecznego i pór roku. 22 grudnia następuje koniec roku słonecznego, kiedy to słońce zatrzymuje się na widnokręgu i jakby umiera na 3 dni. I później 25 grudnia zmartwychwstaje, rodzi się na nowo, zaczynając nowy rok słoneczny. Nazywa się to przesileniem zimowym i Bożym Narodzeniem do dziś. Równoramienny przedkatolicki pogański krzyż Wandalów, Celtów i Wikingów opierał się właśnie na położeniu Ziemi względem Słońca, pokazującym pory roku. Wszystkie pokazane daty przesileń słonecznych z tą samą dokładnością wskazują kopce krakowskie, Wandy, Krakusa i Lasoty, o czym zrobiłem wcześniej film. Wandalowie obchodzili wtedy swoje święta poświęcone Słońcu. Dwóch najstarszych mitycznych władców Polski to władcy boscy, mityczni, wywodzący się z sanskryckiego słowa Lech, czyli Bóg początku, Pan i władca wszystkiego. Synowi Pompejusza Wielkiego i Julii, Pompejuszowi Młodszemu, zwanemu też Lechem, Tyberiusz Cezar ufundował grobowiec przy świątyni Pompejusza Mitry. Oryginalna płyta z grobowca Leszka zachowała się do dziś w muzeum we Włoszech i tak brzmi napis. Profesor Wolański tłumaczy Klawillo Awiłowi, co jest wątpliwe. Na pożegnanie też nie jest pewne. Ja bym to przetłumaczył Klawilowi Leszkowi, Tyberiusz Klaudiusz grób ten ufundował i tak dalej, i tak dalej.
Swetoniusz w Żywotach Cezara w Boskim Juliuszu tak podaje o córce Cezara Julii. Swę córkę Julię wydał za Genejusza Pompejusza, zerwawszy jej poprzednie narzeczeństwo. Od chwili zawarcia tego nowego związku krwi zaczął na zebraniach Senatu udzielać najpierw głosu Pompejuszowi. Po śmierci Julii Cezar ciągle bał się potęgi Pompejusza i ofiarował mu w miejsce córki rękę Oktawii, która była wnuczką jego siostry. Pompejusz jednak odmówił, bo zaczęła go drażnić rosnąca potęga Cezara. Cezar wszystkie ziemie, jakie zdobył w Galii, zapisał w testamencie swoim potomkom, jakich miał ze swoimi nierzymskimi licznymi żonami. I całą Galię włączył do Imperium Rzymskiego, natomiast całą Germanię, czyli tereny na wschód od Renu, które podbił, oddał we władanie Pompejuszowi, a ponadto wszystkie te podbite ziemie zapisał w swoim testamencie jako ziemie dziedziczne synom Pompejusza. Tak o testamencie Cezara podaje Swetoniusz w Żywotach Cezarów. Na żądanie Lucjusza Pizona, teścia Cezara, otworzono testament zamordowanego i przeczytano w domu Antoniusza. Ten testament napisał Cezar w czasie ostatnich idów wrześniowych swojej posiadłości wiejskiej i złożył go u przewodniczących Westfalek. Quintus Tubero twierdzi, że Cezar od swego pierwszego konsulatu aż do początku wojny domowej zwykł był podawać jako swego dziedzica Pompejusza, co również i publicznie odczytywano przed wojskiem na zgromadzeniu. Dopiero w czasie wojny domowej Cezar zmienił testament, ale było już za późno, bo Germanię zaludnili weterani legionów Pompejusza i ich dzieci. Pompejusz był też jedynym wodzem w historii, który trzykrotnie pokonał Cezara. Nikt inny tego nie dokonał. Nie zrobił tego osobiście, lecz w czasie wojny domowej trzykrotnie wodzowie Pompejusza pokonali wodzów Cezara. I tak w Imperium Partów, które poprzez Scytię graniczyło z Imperium Lechitów, obejmującego Germanię, Sarmatów i Scytię, wódz Pompejusza, Saurenas, pokonał w czasie wojny domowej wodza Cezara, Krasusa, i na rozkaz Pompejusza nalał mu złota do ust za obrabowanie ze złota świątyni w Jerozolimie.
Pompejusz Wielki był w Rzymie twórcą odmiany wedyjskiego gnostyckiego chrześcijaństwa z siedmiodniowym podziałem tygodnia od nazwy bogów, planet Układu Słonecznego. Cały Senat Rzymski złożony był z kapłanów, filozofów, ludzi ksiąg, czyli księży po polsku, którzy będąc senatorami byli równocześnie kapłanami, władcami w królestwach Imperium Rzymskiego. Na podobieństwo Świętej Trójcy, która w wedyjskim mitranizmie zarządzała wszechświatem, Pompejusz ustanowił triumwirat w Rzymie, czyli trzech bogów, ludzi rządzących imperium. Dla przedkatolickich wedyjskich wandalów, czyli Wiślan, to on był reinkarnacją Światowida w ludzkim ciele, czymś w rodzaju późniejszego Jezusa Chrystusa. Cały stan kapłański rządzący Wiślanami przez około 8 wieków, od Lecha III do Popiela, wywodził się od niego. Po wprowadzeniu kultu Jezusa jako Światowida wśród Wandalów przez Niemców spalono wszelkie księgi i kroniki, które w jakikolwiek sposób łączyły Pompejusza z Popielidami, Mitrą, Światowidem lub Chrystusem. Po 300 latach palenia bibliotek i świętych ksiąg, bo katolicyzm wszędzie wprowadzał swoją religię przez palenie bibliotek jako herezji i wiedzy szkodliwej. Dwóch biskupów, Kadłubek i Boguchwał, Polaków, katolików wprawdzie, ale patriotów, znalazło w XIII wieku sposób, jak przekazać to, kim był Leszek III, założyciel dynastii Popielidów. I tak podaje to biskup Boguchwał w kronice wielkopolskiej. Za czasów tego Leszka Juliusz Cezar, usiłując państwa Słowian podbić pod panowanie Rzymian, najechał także granice Lechitów. Wspomniany Lesko trzy razy stawiał mu opór wraz z najdzielszymi Lechitami i trzykrotnie w starciu z nim sprawił straszną rzeź wśród wojsk Juliusza Cezara. On pokonał w bitwie również tyrana Krasusa. To on dowodził Partami i rozkazał do jego ust nalać roztopionego złota, mówiąc: złota byłeś spragniony, pij złoto. Juliusz Cezar, przebywając w okolicach Sławonii, połączył tego Leska małżeństwem z siostrą swą Julią, przekazując mu tytułem posagu Bawarię. Ta Julia z woli swego męża zbudowała dwa potężne grody. Jeden z nich otrzymał imię brata Juliusz, obecnie zwany Lubusz, drugi nazwała Julin, który teraz nazywa się Wolin.
Gdy ona z męża swego zrodziła syna Lestka i doniosła o tym bratu swemu Juliuszowi, wówczas przebywającemu jeszcze w okolicach Sławonii, Juliusz Cezar, uradowany urodzeniem wnuka, nadał mu imię Pompiliusz. Gdy jednakoż Juliusz jako zwycięzca Słowian w towarzystwie Lechitów wrócił do Rzymu, a po powrocie Lechitów do swego kraju Rzymianie bardzo byli niezadowoleni z tego, że oddał Bawarię pod władzę Lechitów. Ów cofnął darowiznę Bawarii, z którą sam przedtem wystąpił. Z tego powodu siostra jego Julia została oddana przez Lestka, króla Lechitów, zostawiwszy u Lestka maleńkiego syna Pompiliusza, czyli Pompejusza Młodszego, wyżej wymienionego. Ten Lestko, oddaliwszy żonę swą Julię z innymi żonami i nałożnicami, spłodził 20 synów, którym przekazał kraje nadmorskie jako księstwa i hrabstwa. Ten Pompiliusz mienił się zwyczajem Partów królem królów i Bogiem. Po nim przez 7 wieków rządziło 12 kapłanów z rodu Pompejusza, Popielidów, z wybieralnym kapłanem naczelnym princepsem, który tak jak Kiejstus, Witold lub Jagiełło nosił tytuł Wielkiego Księdza Lechitów i Wandalitów. Dopiero po 7 wiekach następny ksiądz Pompiliusz lub Popiel II obwołał się Bogiem i przywdział koronę Króla Królów, ale to zakończyło się buntem i sławnym otruciem całego lechickiego Sejmu w Kruszwicy, o czym zrobiłem już kiedyś film. Popiel II zmarł w Kruszwicy w roku 842. Synowie Lecha III, czyli Pompejusza Wielkiego, objęli w posiadanie wszystkie ziemie, jakie Niemcy, Arabowie i Rzymianie i inni przypisują Słowianom i Wiślano-Wandalitom, a więc też Hunom i Awarom. Każdy niech przeczyta sam, jakie dziedzictwo dostało 20 synów Lecha III. Polecam i dziękuję.